Dzień dobry Państwu, z tej strony magazyn wakacyjny Wakacje, Słońce i Przygoda. Powoli kończy się sezon wakacyjny tutaj w Krynicy Morskiej. Turyści już pakują się, wyjeżdżają do domów i proszę Państwa, taki oto właśnie przed nami wyjeżdżający turysta. Proszę się przedstawić.
Janusz ze Świebodzina.
Panie Januszu, czy ten sezon wakacyjny, czy te wakacje były dla Pana udane?
No w chuju dane, panie.
W chuj?
Konkubina mnie puściła w trąbę. Kanary mnie w PKS-ie złapali.
No i pogoda dopisywała, bo przecież padało cały czas. Rzeczywiście udane wakacje. Zwykle będąc na wakacjach...
Ten domek kempingowy to miał dziurę w dachu.
<laughs> Zwykle na wakacjach kupujemy sobie różne takie pamiątki wakacyjne, a to jakiś magnes, a to jakiś kubek pamiątkowy. Czy pan takie pamiątki też przywiezie ze sobą do domu?
No, koszulkę sobie kupiłem, shorty takie fajne. No i mam jedną taką pamiątkę, która zostanie ze mną na dłużej.
Cóż to za pamiątka?
No to już jest do wyjaśnienia z moim lekarzem pierwszego kontaktu.